Witajcie. Dziś przyjrzymy się bliżej modlitwie może mniej znanej, ale naprawdę poruszającej. Mowa o modlitwie do rany ramienia Jezusa. Ona wywodzi się, jak rozumiem, głównie z tradycji, no i prywatnych objawień świętego Bernarda z Clairvaux.
Tak, dokładnie. Mówimy tu o XII wieku, o doświadczeniach mistycznych świętego Bernarda. To nie jest, powiedzmy, oficjalna doktryna, ale bardzo stara i żywa tradycja.
I celem naszej dzisiejszej rozmowy jest właśnie zrozumienie, skąd to się wzięło, jakie ma znaczenie, bo skupia się na czymś bardzo konkretnym – ranie od dźwigania krzyża. Rzeczywiście, często się o tym nie myśli, prawda?
Prawda? W rozważaniach męki pańskiej dominuje obraz ran od gwoździ, korony cierniowej, rany boku, a ta rana ramienia od belki krzyża często umyka, a przecież fizycznie musiała być straszliwa.
Jest ten cytat przypisywany Jezusowi w rozmowie ze świętym Bernardem. Miałem ranę na ramieniu, ta rana była najbardziej bolesna ze wszystkich i była mi najmniej znana przez ludzi. To robi wrażenie.
Zdecydowanie. I to najmniej znana jest tu kluczowe. Podkreśla właśnie ten aspekt ukrytego, może niedocenianego cierpienia. Co ciekawe, ten motyw powraca znacznie później, u świętego ojca Pio w XX wieku.
Ojca Pio, naprawdę?
Tak. Są relacje, że on również mówił o ranie na ramieniu jako tej najbardziej bolesnej, takiej nieopatrywanej. Jest nawet ta opowieść o jego rozmowie z młodym księcem, Wojtyłą, późniejszym Janem Pawłem II, właśnie na ten temat.
Niesamowite, jakby echo przez stulecia.
Czy takie paralele w doświadczeniach mistyków się zdarzają? Zdarzają się, choć oczywiście zawsze trzeba tu zachować ostrożność. Ale ta zbieżność między Bernardem a ojcem Pio w kwestii rany ramienia jest uderzająca. Pokazuje pewną ciągłość duchowego wglądu w tę samą tajemnicę cierpienia.
A sama modlitwa, bo widziałam, że są różne jej wersje. Krótsza, dłuższa.
No tak, to typowe dla takich modlitw z tradycji, z prywatnych objawień. Nie ma jednej sztywnej, oficjalnej formuły zatwierdzonej, wiesz, na najwyższym szczeblu. Jedna jest krótsza, bardziej taka, powiedzmy, na co dzień, druga dłuższa, bardziej uroczysta, ale najważniejsza jest intencja, serce modlącego.
Czyli można ją odmawiać swoimi słowami.
W pewnym sensie tak, duch jest ważniejszy niż litera. Chodzi o zwrócenie uwagi na to konkretne cierpienie Chrystusa.
Wspomniałeś też o poszlachach materialnych. Całun turyński.
Tak, to Bardzo delikatna kwestia, ale niektórzy badacze całunu wskazują na ślady. Mówią o bardzo głębokim otarciu, wręcz zmiażdżeniu w okolicy prawego barku postaci z płótna. Coś, co pasowałoby do urazu od niesienia ciężkiej belki.
Czyli jest jakaś potencjalna zbieżność.
Potencjalna, tak. To jedna z wielu interpretacji, ale ciekawa w kontekście tej tradycji o ranie ramienia.
Wróćmy może do duchowego wymiaru. Mówi się o obietnicach związanych z tą modlitwą.
Rzeczywiście tradycja przekazuje obietnice przypisywane Jezusowi. Wysłuchanie próśb, łaski nawrócenia, ulga w cierpieniu, pomoc w godzinie śmierci. No i pogłębienie tej więzi z cierpiącym Chrystusem.
Jak Kościół na to patrzy? Na te obietnice?
Tu trzeba jasno powiedzieć, Kościół nigdy tych obietnic jako takich dogmatycznie nie zatwierdził. Bo, jak mówiliśmy, źródłem jest objawienie prywatne. Ale sama modlitwa, samo rozważanie tej rany jest jak najbardziej w porządku. Zgodne z duchowością pasyjną, wierni modlą się tak od wieków. Jest to uznana, choć może niszowa forma pobożności. Nie ma w niej nic sprzecznego z wiarą.
Czyli podsumowując, ta modlitwa to jakby zaproszenie, żeby spojrzeć na mękę z innej perspektywy, zobaczyć to cierpienie ukryte i może przez to znaleźć jakąś pociechę, siłę we własnych, czasem niewidocznych dla innych trudnościach.
Dokładnie. To jest sedno. Zwrócenie uwagi na ból, który mógł zostać przeoczony. I to, myślę, prowadzi do ważnego pytania na koniec, takiego do własnej refleksji. Co nam mówi rozważanie o tej ukrytej, nieznanej ranie, o naszym postrzeganiu cierpienia własnego i cudzego, tego, którego nie widać na pierwszy rzut oka?
Jakie znaczenie ma w ogóle zauważenie bólu, który pozostaje niezauważony, niewypowiedziany?
Właśnie. To pytanie zostawmy już może naszym słuchaczom do przemyślenia.